Modlitwa do Najświętszego Serca Pana Jezusa odmawiana przez Ojca Pio. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O mój Jezu, który powiedziałeś: proście, a otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a otworzą wam. Wysłuchaj mnie, bo oto pukam, szukam i proszę o łaskę. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z sobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Słodkie serce Jezusa, w Tobie pokładam nadzieję. O mój Jezu, który powiedziałeś, o cokolwiek będziecie prosili Ojca, da wam w imię moje. Wysłuchaj mnie, bo oto ja w imię Twoje proszę Twego Ojca o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Słodkie serce Jezusa, Tobie pokładam nadzieję. O mój Jezu, który powiedziałeś, niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Wysłuchaj mnie, bo zachęcony Twymi słowami, proszę Cię o łaskę. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Słodkie serce Jezusa, w Tobie pokładam nadzieję. O mój Jezu, który powiedziałeś, niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Wysłuchaj mnie, bo zachęcony tymi słowami, proszę Cię o łaskę. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Słodkie serce Jezusa, w Tobie pokładam nadzieję. Najświętsze serce Jezusa, wierzę i ufam Tobie. Najświętsze serce Jezusa, które nie możesz nie ulitować się nad nieszczęśliwymi, miej miłosierdzie nade mną, biednym grzesznikiem, i udziel mi łaski, o którą Cię proszę, przez niepokalane serce Maryi, Twojej i naszej Matki. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy, synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Święty Józefie, tak bardzo złączony z Najświętszym Sercem Jezusa, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.